Cześć, witajcie na kanale CTG TV, ja jestem Jacek i opowiem Wam dzisiaj o Patronite innym niż wszystkie, czyli akcji Majonez za dychę. Jedziemy. Majonez za dychę to nasz sposób na Patronite'a. Zazwyczaj wygląda to tak, że patroni wysyłają pieniądze youtuberowi, blogerowi bądź innej osobie i ona z tych pieniędzy robi pożytek, robi więcej filmów, lepsze filmy, kupuje nowy sprzęt, ogólnie poprawia jakość swojego kontentu. Ale my wpadliśmy na inny pomysł. Może zamiast kupować coś dla nas, zróbmy coś wspólnie razem. Czyli wy wchodzicie na patronite.pl ctgtv, zostajecie naszymi patronami i co miesiąc wpłacacie dychę. Bo dwa pozostałe progi zrobione są tak, bo muszą być. I co się dzieje? Z uzbieranej miesięcznej puli chcielibyśmy kupić majoneza. Wiadomo, nie uda się to tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale możemy kupić na przykład efekt, tańszą gitarę, wzmacniacz i zbierając co miesiąc coraz więcej pieniędzy, może uda nam się dotrzeć do tego majoneza. Ale to nie jest najlepsze. Najlepsze jest to, że po zrobionym teście tego efektu gitary lub wzmacniacza jeden z patronów zostanie wytypowany, żeby ten efekt, wzmacniacz albo gitarę otrzymać. Wszystkie szczegóły dostaniecie na maila, zostaniecie zaproszeni na grupę patronów, w której będziemy wybierać efekt, jaki będzie testowany w kolejnym miesiącu i tak to się będzie kręcić. Mam nadzieję, że uda nam się w końcu uzbierać na tego majoneza i co miesiąc będziemy mogli sprawdzać i testować coraz fajniejsze sprzęty, które później Wy będziecie mogli dostać. Linki do Patronite'a na dole. Także co, zostajecie patronami i działamy. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie, żeby też zasubskrybować kanał tu albo tu, nieważne. No i co? Widzimy się już niedługo na YouTube i na patronite.pl. Adios.